Ale tych anegdot podczas pracy nad tą książką było bardzo wiele. Proszę powiedzieć, jak pracowało się panu nad stworzeniem tej książki z panem Marianem Kasprzykiem, bo jest to postać nietuzinkowa, osoba, która, tak jak pan wspomniał, przeszła w życiu bardzo, bardzo wiele. Czy to jest wciąż ten pogodny człowiek i człowiek, który odniósł tyle sukcesów? Czy ma trochę żal do życia?
Nie, właśnie wprost przeciwnie. To jest bardzo pogodna, wesoła osoba, która cieszy się, że żyje, że ciągle żyje. No można powiedzieć, każdy dzień uważa za szczęśliwy. Kiedy się z nim spotykam, on lubi sobie pośpiewać, pożartować. Na przykład bardzo ciekawie mówi o swoich przeszłych historiach. Przykładowo o tym, że trenowało go dwóch trenerów bez nazwiska, czyli Antoni Zygmunt i Michał Szczepan. W ten właśnie sposób opowiadał o tych trenerach, którzy, jak on to wspomniał, byli bez nazwiska. W ogóle trener Antoni Zygmunt to też jest niesamowita postać, osoba, która no obecnie nie mogłaby szkolić współczesne dzieciaki, ponieważ był bardzo surową osobą. Potrafił zawodników pociągnąć za pejsy, bo wtedy były bardzo popularne pejsy w tamtych latach i potrafił robić to, żeby w jakiś sposób ich zmotywować, ale oni, podobnie jak Marian Kasprzyk, bardzo dobrze wspominają trenera Zygmunta, ponieważ osiągali pod jego wodzą największe sukcesy. Jeśli chodzi o historię życia Mariana Kasprzyka, to też w tej historii życia on sam mówi, że on przeżył kilka żywotów i żyje na kredyt. Kiedy był dzieckiem, jego ojciec został, to było w czasie II wojny światowej, jego ojciec został wywieziony na roboty przymusowe do Niemiec. I wtedy rodzina chciała pojechać do jego ojca. Pan Marian miał wtedy niespełna 2 latka, a według ówczesnych przepisów nie można było przewozić tam na te tereny dzieci, które miały mniej niż 2 lata. I okazało się, że mama Mariana Kasprzyka stwierdziła, że przewiezie go w walizce. To było niesamowicie niebezpieczne, ponieważ Niemcy w tamtym okresie przebijali czasami walizki bagnetem. Na szczęście udało się malutkiemu Marianowi dojechać do tej miejscowości Wschowa. To wtedy nazywała się ta miejscowość po niemiecku Fraustadt. No i tam był razem z rodzicami. I w życiu pana Mariana jest wiele takich wątków, gdzie tak naprawdę ledwo uszedł życiem. Tak było w latach 90., kiedy to chorował na nowotwór i wycięto mu przełyk, wycięto mu żołądek. I taka sytuacja była, że pan Marian mówi, że Duchowo jest bardzo pełny, ale w środku pusty. To jest też jedno z jego takich ulubionych powiedzonek.
Bardzo się cieszymy, że dzieli się pan z nami tymi prywatnymi historiami pana Mariana, bo to oczywiście będzie na pewno ciekawe dla tych osób, które się, przypuśćmy, boksem nie interesują, ale wróćmy na chwilę do boksu. Proszę powiedzieć, jak pan Marian wspomina swoje sukcesy, bo przecież to było i złoto w Tokio, i brąz w Rzymie. Który z tych medali był dla niego droższy? Jak on wspomina tę swoją karierę sportową? Czy on wspomina to Tokio, ten Rzym z łezką wokół, czy bardziej opowiada jakieś śmieszne historie z tych mistrzostw? Czy dla niego ten sport był rzeczywiście ważny?
Jeśli chodzi o Mistrzostwa Olimpijskie, to oczywiście ten złoty medal, który zdobył w pierwszej rundzie, to było w 1964 roku i w Tokio, i w pierwszej rundzie złamał kciuk. Mimo że miał złamany kciuk, walczył dalej i wygrał tą walkę. Jego rywalem był wtedy Ricardas Tamulis, to był zawodnik Związku Radzieckiego. Czyli mimo złamanego kciuka i mimo potwornego bólu wygrał, zdobył złoty medal olimpijski i przeszedł do historii polskiego boksu. A co ciekawe, poleciał na igrzyska, chociaż jeszcze 2 lata przed igrzyskami był w więzieniu. To też taki niesamowity epizod w życiu pana Mariana, ponieważ podczas jednej z imprez zaczepił go milicjant. Ten milicjant był wtedy ubrany po cywilnemu. No i ten milicjant go uderzył. Pan Marian niewiele się zastanawiał, zadał mu 2 ciosy, wiadomo, milicjant był znokautowany. Nagle była afera na całą Polskę. Okazało się, że Marian Kasprzyk bije władzę państwową, ludową. No i była taka sytuacja, że w gazetach pojawiały się rysunki. Bokser trzymający w rękawicach maczugę i podpis: uwaga, bokser idzie. Czyli zrobiono wtedy z Mariana Kasprzyka bandytę. Został zdyskwalifikowany dożywotnio, wsadzono go do więzienia, w więzieniu spędził 8 miesięcy, ale to niesamowicie go zahartowało i później po wyjściu z więzienia pomógł mu, w ogóle wyjściu z więzienia pomógł mu bardzo Zbigniew Pietrzykowski, czyli kolejna niesamowita postać. Ja właśnie też miałem przyjemność napisać książkę o Zbigniewie Pietrzykowskim.
Ja ją może tutaj pokażę, bo autor książki przywiózł jeden egzemplarz.
Książka nazywa się Pięści Anioła. Ona będzie tutaj też do kupienia tutaj na targach. No i tak w tej książce też wspominam o Marianie Kasprzyku, no bo Zbigniew Pietrzykowski niesamowicie pomógł Marianowi Kasprzykowi, był jego kuratorem, pomocnikiem. Wtedy, kiedy Marian Kasprzyk wyszedł z więzienia, Zbigniew Pietrzykowski czuwał nad nim, pomagał mu. Były nawet takie sytuacje, to mi Zbigniew Pietrzykowski opowiadał, że nagle otrzymuje telefon, dzwonią do niego i mówią: zobacz, Marian Kasprzyk szaleje w knajpie, pobił kilka osób. Zbigniew Pietrzykowski szybko pojechał do tej knajpy, okazało się, że nikogo tam w środku nie było. Po prostu tylu miał życzliwych czasami Marian Kasprzyk.
I ciągnęła się niestety też zła fama z przeszłości, z którą trzeba było przecież sobie jakoś poradzić. A o kim będzie kolejna książka? Bo ci pięściarze za panem chodzą. Oczywiście nie jest to przypadek. Dlaczego? Jest pan synem doskonałego pięściarza Leszka Błażyńskiego, więc o kim następna książka? Może o tacie?
No, jeśli chodzi o tatę, no to mam bardzo dużo zapisków, mam też jego pamiętniki. Zastanawiam się ciągle nad tym, ale no z przyjemnością napisałbym książkę o Andrzeju Gołocie, nawet dzisiaj rozmawialiśmy, ale Andrzej Gołota jakoś nie jest zbyt skory do tego, żeby powstała jakaś książka, taka porządna książka o nim, jego biografia, bo tak naprawdę w latach 90. powstała książka o nim, ona już wiadomo nie jest już taka aktualna, ale widzę, że Andrzej Gołota jakoś za bardzo nie chce, żeby powstała taka biografia, ale może uda się kiedyś go namówić na to.
No to my musimy z panem prezesem Grzegorzem Nowaczkiem porozmawiać i będziemy lobbować, aby udało się, bo na pewno będzie to niesamowita dla nas gratka, bo przecież Andrzej Gołota to też ciekawa postać, która też bardzo miała barwne i ciekawe życie. W związku z powyższym sama bym chętnie jego losy przeczytała. Brał już udział w wielu programach, gdzie pokazywał swoje życie, relacje z żoną, z dziećmi, więc myślę, że byłoby o czym pisać, ale również namawiamy do książki o tacie Leszku Błażyńskim. Może chwilkę o nim teraz porozmawiamy.
Dziękuję.
Proszę powspominać trochę tatę.
Tak, tata był dwukrotnym medalistą olimpijskim, był też mistrzem Europy i wicemistrzem Europy. I zawsze, no wiadomo, dla niego ten medal olimpijski to było numero uno, czyli zdecydowanie number one. Zawsze cenił wyżej te medale olimpijskie niż Mistrzostwo Europy. Jeśli chodzi o tatę, to też tutaj bardzo fajna sytuacja była w 1973 roku, kiedy w Stanach Zjednoczonych reprezentacja Polski rozgrywała mecze z Amerykanami i wtedy reprezentacja polska bokserska była niesamowita, bo wygrywała mecz za meczem, co dzisiaj no, nie możemy sobie tego wyobrazić, żeby nasi polscy pięściarze pojechali za ocean i wygrywali tam z Amerykanami walki. I wtedy tata pokonał trzech rywali, każdego przed czasem. Tak naprawdę te w sumie jego trzy walki trwały bardzo krótko i otrzymał złotą rękawicę. Ja mam ją w domu oczywiście, jak wszystkie pamiątki po tacie. Otrzymał dużą złotą rękawicę, potężną, na której widnieją nazwiska zawodowych mistrzów świata. I Kiedy wręczano mu tą rękawicę, jeden z Amerykanów powiedział, że w środku są zaszyte dolary. Ja mimo wszystko, lata mijają, to było w 73 roku, mam ciągle tą rękawicę, ale nie zamierzam jej rozpruć i żyję z taką ciągle świadomością albo nieświadomością, że są tam jakieś dolary albo nie ma tych dolarów.
Bardzo dziękujemy za tę cudowną historię rodzinną. Ja wczoraj, przyznam się, obejrzałam ten krótki dokument, w którym pan wraz z bratem wspominaliście tatę. Śmialiśmy się, że pan również miał wtedy długie włosy, ale trochę ich miał więcej na tym filmie. Proszę powiedzieć, a czy pana nie kusiła kariera bokserska? Czy tata nie namawiał? Bo bardzo często tak jest, że ojciec namawia syna do kontynuowania kariery. Dzisiaj spotykamy się tutaj na Ogólnopolskim Dniu Boksu Olimpijskiego, którego jednym z głównych celów jest to, aby młodych ludzi zachęcić do uprawiania sportu, bo przecież wiemy, że dzisiaj to jest bardzo ciężkie, żeby młody człowiek rzucił telefon i uprawiał sport, a w szczególności sport zawodowy, bo to jednak jest poświęcenie. Proszę powiedzieć, czy tata nie chciał, żeby synowie kontynuowali karierę tak jak on?
Nie, tata nie chciał, ja chodziłem na treningi Szombierek Bytom, jak tata był trenerem, wiadomo, dla mnie to była zabawa, wtedy były tam jakieś sparingi i tak dalej, ale ja też nie byłem w tym dobry i wydaje mi się, że jako bokser bym nie osiągnął raczej sukcesów, bo próbowałem wielu bardzo różnych dyscyplin, ale no, w żadnej nie byłem na tyle dobry, żeby coś osiągnąć i zdecydowałem się, że będę pisał o sporcie i to jest łatwiejsze niż po prostu uprawianie go i zdobywanie laurów. No. A jeśli chodzi o tatę, to nawet kiedy chodziłem na te treningi, tam uderzałem w gruszkę, w worek, skakałem na skakance, to tata nawet widać było, że nie chciał, bo wiedział, ile to wyrzeczeń kosztuje, jaki to jest no, bardzo trudny sport, dlatego też bardzo podziwiam pięściarzy i tych młodych, którzy tutaj są, i tych starszych, i trenerów, bo wiem doskonale, co to jest boks. To jest naprawdę no, jeden z najtrudniejszych sportów na świecie.
No tak, nie kontynuował pan żadnej kariery sportowej, ale my jako czytelnicy dziękujemy za te książki, bo przecież takie historie życia, jak chociażby pana Mariana Kasprzaka, trzeba pokazywać młodemu pokoleniu, żeby ich zachęcać i żeby pokazywać, jaką drogę czasami człowiek trudno musi przejść. Ale oprócz tego, że pisze pan książki, przecież współorganizujecie memoriał taty w Bytomiu. Może chwilę powiemy, porozmawiamy o tym memoriale, który organizujecie w Bytomiu, tym bardziej, że tegoroczne Mistrzostwa Polski Juniorów tam się będą odbywały.
Tak, 14, tak dokładnie to 15 czerwca rozpoczną się Mistrzostwa Polski Juniorów w boksie w Bytomiu, w hali na Skarpie. O tym też będzie mowa, bo później będzie konferencja poświęcona tym Mistrzostwom Polski Juniorów. A w Bytomiu odbywa się od 2006 roku, memoriał mojego ojca. I teraz będzie 16. edycja, bo niestety podczas pandemii nie udało nam się jednego turnieju zorganizować. Czyli będziemy mieli teraz 16. edycję. Zapraszam wszystkich w październiku, 8-9 października w hali na Skarpie w Bytomiu. I w tym memoriale startują juniorzy, młodzicy, czasami też seniorzy, bo są też walki takie, można powiedzieć, takie no już dla seniorskie walki, pojedynki, ale głównie ten turniej ma na celu to, żeby młodzi zawodnicy mogli się rozwijać, żeby mogli odnosić sukcesy i upamiętnienie mojego taty. Na przykład w memoriale wygrywał Robert Parzęczewski, który prowadzi teraz karierę, ma zawodową i dobrze się spisuje w tej karierze zawodowej na zawodowych ringach. Był też Tomasz Gromadzki, który też w boksie zawodowym walczy. Był też pięściarz niemiecki, który potem bardzo dobrze też spisywał się na zawodowych ringach, bo jest to międzynarodowy turniej i występują zawodnicy praktycznie głównie skupiamy się na zawodnikach z Europy, ale zdarzało się, że też przyjeżdżali do nas, przylatywali pięściarze z Afryki czy też z innych kontynentów.
A proszę powiedzieć, bo tu już tak o tej młodzieży rozmawiamy, jak ona się zmienia, jak podejście do sportu, podejście do boksu, motywacja zmienia się. Pan organizuje ten memoriał już od bardzo wielu lat. Proszę powiedzieć, czy obserwuje pan wśród młodzieży dużą motywację do uprawiania sportu, czy jednak niestety jest to pesymistyczny scenariusz, że coraz mniej młodych ludzi decyduje się na sport profesjonalny, no bo tak jak wspominaliśmy wielokrotnie, jest to ogromne, ogromne poświęcenie i to, co powiedział nasz mistrz Grzegorz Skrzecz, trzeba wyrzucić telefon.
No tak, różnie to wygląda, sami Państwo wszyscy widzą, jak to wygląda z tymi telefonami. Ja też, moja córka, która uprawia, nawiasem mówiąc, lekkoatletykę, biega, no to też niestety, kiedy nie ma biegów, kiedy nie ma szkoły, no to jest jakoś do tego telefonu przyczepiona. Zresztą no, mówi się, że teraz mamy już te pokolenie jednorękich dzieci, ale jak widzimy tutaj chociażby, to nie jest tak do końca. Tu jeszcze a propos Mistrzostw Polski Juniorów, wiem, że zgłosiło się ponad 200 zawodników, czyli ponad 200 zawodników i to z tego, co wydaje mi się, że to jest rekord, jeśli chodzi o liczbę uczestników, czyli okazuje się, że jednak ci młodzi ludzie garną się do sportu, tylko trzeba im umożliwić jakieś warunki do rozwijania ich umiejętności i potem wygląda to tak, że to nie tylko telefon, ale również sala treningowa, również skakanka, rękawice, no i inne przyrządy sportowe.
Czyli gen sportowy po dziadku U córki się ujawnił. A jeszcze u kogoś w rodzinie? Czy ktoś w rodzinie jeszcze uprawia sport? Może boks?
No, nie, boksu nikt nie uprawia. Jeśli chodzi o córkę, to były takie zapędy, że niektórzy mówili, że lepiej, żeby uprawiała boks, ale to jednak nie jest dla niej i biega, trenowała judo, a teraz zdobyła w poprzednim roku brązowy medal w halowych Mistrzostwach Śląska na 200 metrów, chociaż dopiero rok lekkoatletykę trenowała. Widać, że w genach ma tą moc.
No tak, dziadek się na pewno cieszy, patrząc na nią z góry. Na koniec naszej rozmowy wrócimy na chwilę do bohaterów książki. Książka, przypomnę, o Marianie Kasprzyku ukaże się w grudniu tego roku. Książka o Zbigniewie Pietrzykowskim ukazała się, trzymam ją w swoich rękach. Proszę mi powiedzieć, czy po tak długim czasie spędzonym zarówno z panem Zbigniewem Pietrzykowskim, jak i panem Marianem Kasprzykiem, czy zostajecie przyjaciółmi, czy brakuje wam kontaktu, czy chcecie z panem Marianem spotykać się dalej i słuchać chce pan tych opowieści bokserskich? Czy zamykam książkę i już mnie nic nie interesuje?
No. Nie, nie, to tak nie wygląda, bo pisząc tutaj książkę o Zbigniewie Pietrzykowskim, który jak wiemy już jest świętej pamięci, to miałem bardzo dobry kontakt z jego żoną i z jego córką i dalej mamy ten kontakt, utrzymujemy, a jeśli chodzi o pana Mariana Kasprzyka, no to mamy stały kontakt, ja będę się z nim jeszcze spotykał, bo tak jak wspominaliśmy, książka w grudniu się ukaże, będą toczone kolejne rozmowy, ale my tak naprawdę mamy kontakt, można powiedzieć, od ponad 30 lat, bo ja jako nastolatek już wtedy, głównie dzięki tacie, miałem kontakt z Marianem Kasprzykiem. Tata się przyjaźnił z mistrzem olimpijskim i ciągle mamy ten kontakt. On też odwiedza nas w Bytomiu na memoriale i tak jak wspomniałem, bardzo dobrze przebywać w nim, bo on też dzieli się taką pozytywną energią. To nie jest jakiś dziadek, który narzeka, krytykuje, tylko wprost przeciwnie. Też człowiek, który mówi, że się budzi i jest szczęśliwy, czy słońce, czy deszcz, czy wie, że... No i co jest bardzo ważne też w nim, ta jego żywotność związana jest też z tym, że on ciągle jest wśród ludzi. On nie jest zamknięty w domu, wychodzi do kawiarni w Bielsku Białej, wychodzi często też, chodzi do kościoła, spotyka się ze znajomymi, spotyka się z rodziną i jest ciągle i żyje też tym boksem. Uwielbia boks, kocha boks, czasami przychodzi na treningi w Bielsku Białej, no i wciąż niektórzy młodzi mogą się od niego nauczyć, nawet też technik bokserskich, bo mimo tego, że ma tyle lat, pokazuje, jak prawidłowo uderzać, jak się powinno prawidłowo trenować, że naprawdę no, niesamowita postać.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Czekamy na książkę o Marianie Kasprzyku, która, przypomnę, w grudniu tego roku, ale tak jak już zasialiśmy ziarno, czekamy również na biografię Andrzeja Gołoty. Mamy nadzieję, że nas słyszy, jeszcze jest.
Ja też czekam.
Będziemy lobbowali, żeby dał się namówić, żeby ta biografia powstała, ale ja osobiście bardzo czekam na książkę o tacie Leszku Błażyńskim. Pan sam wspomniał, że ma pan bardzo dużo materiałów.
Bardzo dużo.
Co jeszcze tata zostawił po sobie?
No, dużo tata pozostawił po sobie właśnie dużo, dużo trofeów, dużo zapisków, no i mam też pamiętniki taty.
No to musi pan napisać tę książkę. My jako czytelnicy sobie tego po prostu życzymy i na pewno fani tej dyscypliny sportu będą urzeczeni. Bardzo serdecznie dziękuję, że przyjechał pan do nas do Kielc. Naszym gościem był pan Leszek Błażyński, syn znanego pięściarza, ale również autor książki o Zbigniewie Pietrzykowskim i autor książki o panu Marianie Kasprzyku. Dziękujemy bardzo serdecznie i proszę pana Mariana bardzo serdecznie pozdrowić, życzyć zdrowia i pogody ducha.
Dziękuję bardzo. Tak, będziemy się widzieć, jak nie w przyszłym tygodniu, to w kolejnym i na pewno przekażę pozdrowienia.